Rycerzy trzech, Ketlik Wołodyjowski Zagłoba, krewni nas pech, wszystkim nam się pasieka podoba.
To Andrzej tutaj. Luśnia.
Luśnia po prawej, bliżej.
Tak, hetman.
Karany. No i Włoszkowi on ma dykcję dobrą. Od razu, tak.
Tak.
Nie.
Sygnału nie słyszę, czy się kończy, czy nie?
Nie wiem. Jest sygnał?
Oj,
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 nie
niedobrze.
niedobrze, niedobrze.
nie, dobrze.
Aj,
No.
A dlaczego nie dobrze, panie Azja?
aj.
Sroga zima nadciąga, drogi nieprzejezdne, a tu w naszym Chreptiowie, prawdę mówiąc, strasznie nudno.
A to fakt. Strasznie, strasznie dobrze.
Nudno.
Tak to przemawiał Azja Melechowicz.
Melechowicz. <laughs>
<laughs> Czyli Jan Kaczmarek, bo my w naszym radiowym Studiu 202 dalej bawimy się trylogią Sienkiewicza i ostatnio już nam się potop skończył i wjechaliśmy w pana Wołodyjowskiego. Z tym, że akurat pana Wołodyjowskiego dzisiaj w studiu nie ma, bo kreuje go Leszek Niedzielski i on pojechał po rozkazy do hetmana.
Ale za to hetman przyjechał tu.
A hetman przyjechał, tu widocznie się rozminęli w zamieci na stepie. Rolę wyższych dowódców obdarzonych na ogół kiepską dykcją kreuje u nas Włodek Plaskota. Powiedz coś może, Włodek, po swojemu.
Według rozkazu, według.
O, ten służbista natomiast to jest srogi Luśnia, a uprzednio wierny Soroka, Jurek Skoczylas. No ale może my wracajmy do akcji. Co waś mówiłeś, panie Mellechowicz?
Zima nadchodzi i wieczorami strasznie nudno. Aj.
Strasznie nudno.
Melduję posłusznie i że wedle instrukcji wieczorami należy snuć przy kominku długie, umoralniające opowieści rycerskie.
Tak, tak.
Tak.
To my wiemy, mójżeż wy wierny prymitywie.
Według rozkazu.
A toli ze względów oszczędnościowych nie zaprenumerowano nam poradnika Zagończyka. Takiego czasopisma, kędy takowe opowieści są drukowane, no więc skąd je niby mamy snuć? Z głowy nie wysnuć. Co on mówi takiego?
Co?
Co?
Czekajcie, czekajcie, ja z nim pogadam, gdyż jako Tatarzyn również bełkotliwą mam wymogę.
A to wiemy, tak. Co on mówi takiego? Co on mówi?
Aha, owóż, pan hetman powiada we swej bełkotliwej mowie, iż w braku opowieści można również śpiewać pieśni rycerskie.
Tak. A no, to śpiewajcie, koledzy,
No.
No.
śpiewajcie. A ja sobie tymczasem pociągnę z mojego ulubionego gąsiora. Zaraz, gdzie on jest, ten gąsior? Taś, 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 taś. O, są nasze białogłowy. Co tam gotowe wszystko w studiu telewizyjnym? Tak? Ojej, to ciupa się zepsuł.